Cześć Wam, jesteśmy w drugim dniu Mistrzostw Polski Elity na torze. Przed nami ostatni dzień, dzisiaj, dzisiaj ścigamy się w Keirinie. Dwa, dwa, dwa pozostałe dni były bardzo udane. Pierwszego dnia zdobyliśmy srebrny medal, ja wraz ze swoją drużyną, z Grześkiem Dregerem i z Rafałem Sarneckim, e, których bardzo pozdrawiam. Zajęliśmy srebrny medal z bardzo dobrym czasem, z czasem, który, który tak naprawdę jest jakimś takim małym rekordem naszego klubu, bo, e, bo nasz klub nigdy szybciej nie jechał. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. E, wczorajszy dzień, który, który był dla mnie bardzo i to naprawdę bardzo udany. Zostałem mistrzem Polski elity w sprincie. Bardzo się cieszę. To już mój pierwszy tytuł e, w sprincie elity tak naprawdę. Nigdy, nigdy wcześniej nie byłem mistrzem Polski e, zupełnym, tak, tak to można nazwać. Medali Mistrzostw Polski mam już sporo, tytułu Mistrza Polski też mam sporo, ale sprint jest taką moją wisienką na torcie w tej chwili. No i cóż, dzisiaj ostatni dzień, Keirin, ścigamy się. Już przyszły weekend e, zaczynamy Mistrzostwa Europy Elity. Impreza dla nas bardzo ważna, tym bardziej, że jedziemy tam bronić srebrnego medalu zdobytego w ubiegłym roku. Trzymajcie za nas kciuki. E, postaram się Was nie zawieść, zrobimy wszystko, co z naszej mocy, żeby, żeby przywieźć medal, żeby zwyciężyć na tych zawodach. Dzięki bardzo. Śledźcie mój profil na e, profilu Polskiej Kadry T V i mój fanpage na Facebooku.